Przez cały czas będę podążać krok za krokiem za chłopakami, prawdopodobnie mnie później stąd wykopią. No ale czego się nie, nie robi, żebyście zobaczyli, jak wygląda wysyłka samochodów dla Was.
Jadę!
Więc zostańcie z nami, pokażemy Wam, jak wygląda ładowanie samochodów do kontenera od samego początku do końca. Rafał, po co zdejmujesz koła?
Po to, bo samochód będzie podwieszony do samej góry i uzyskamy więcej miejsca na drugi samochód, który wjedzie pod spód.
Czy samochód będzie bezpieczny bez kół w kontenerze?
Tak, tak.
Dlaczego?
E, bez kół?
Bo nikt nie pojedzie.
Nie. E, ponieważ montujemy specjalne haki tutaj e, jedną szpilką i wieszamy na tym samochód.
Don't know, can't talk, let me just show you. Don't be obsessive, it could be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive, it will be a waste cause we could be expensive. You need a little fee in your life, you need a little me in your life.
To jest hak, na którym będzie zawieszony samochód. Montujemy go pod szpilkę zawsze na górnym, najgórnej części. Resztę szpilek zawsze odkładamy do samochodu. I każde koło oddzielnie robimy.
Co w międzyczasie robisz, Mikołaju?
E, uzupełniam, który kontener i która blokada, e, konkretny loading plan. Bo mamy loading plany.
Pokaż blokadę.
Proszę, blokada. To jest później też do, i do biura. Wszyscy, wszyscy muszą wiedzieć, że ta klamra jedzie z tym kontenerem.
Żeby nikt nie włamał się i nie ukradł nam samochodu.
Tak. Żeby było wiadomo, że jak ktoś ruszy, to będziemy wiedzieli.
Mikołaj, czemu robisz zdjęcia?
Robię z, z, zdjęcia, żeby mieć e, dokładnie jak na tacy podane, jakie były usterki e, przed załadunkiem samochodu. Że w trakcie rozładowywania później, żeby, żeby była jasna sytuacja, które usterki były przed pakowaniem, które były po, po rozpakowaniu na przykład. Na tej zasadzie, żebyśmy mieli po prostu jasną sytuację.
Żebyśmy wiedzieli, co się dzieje z samochodem podczas całej podróży.
Dokładnie tak. No.
You need a little fee in your life, you need a little me in your life. I wanna see the sea in your eyes.
Co robicie, chłopaki?
Teraz bijemy listeweczki do zabezpieczenia samochodu, aby nie ruszał się ani w prawo, ani w lewo. Ma być stabilny.
Takie blokady, tak?
Tak.
No takie deseczki łączące. Zaraz będziemy zbijać konstrukcję, wszystko zobaczymy.
Be intensive, it could be explosive, it could be offensive. Don't be defensive, don't be aggressive. It will be a waste cause we could be expensive. You need a little fee in your life. You need a little me in your life. I wanna see the sea in your
Co robicie?
Ustawiamy samochód. <laughs> E, to jest nasza pierwsza pozycja wjazdowa.
Coś więcej.
Ja go zaraz opuszczę. Będę mógł się na tym krzesełku, o którym wcześniej mówiłem, bo auto jest bez kół, więc nie możemy go postawić. E, postawimy go na tym krzesełku, który tam jest pod spodem, widać drewno. E, ja się wycofam, będę mógł wstępnie zacząć podnosić auto do góry.
You're running through my mind with a shotgun. I'm running out of time, but I'm not done yet. I don't need to run, it will come to me. I don't need to fight, but I keep moving, keep moving.
Czy te pasy ściągacie ręcznie, czy nie?
Nie, mamy specjalną klamrę, zaraz pokażemy, jak to robimy. Na, tak, aby były bardzo mocno napięte i nie ma takiej opcji, że coś się tutaj w ogóle wydarzy i ruszy podczas y, transportu.
I know the way, no, I won't stop. I know this game, I won't give up. It takes some time to reach.
Jest? I zawsze robimy tak, aby klamra nie dotykała karoserii samochodu, nie było żadnego skracza ani takich rzeczy.
Don't be defensive, don't be aggressive.
Samochód, samochód teraz sam się wypoziomował w każdą stronę, że jest bardzo, odległość jest taka sama od, od, dwóch, od lewej i od prawej strony. I teraz zabezpieczamy go belką.
Jak widzicie, odległości się nie różnią. Samochód jest idealnie w poziomie. I Rafał teraz zaczyna zbijać konstrukcję asekurującą samochód.
Come on, come here, come a little closer, little more, come near, let me just show you. Don't know, can't talk, let me just...
Chłopaki, co teraz?
Poprawiamy troszkę pasy po, po, po wstępnym podniesieniu. I teraz, żeby zapobiec, jak podnosimy samochód tak pod skosem, to on się troszkę cofa. Więc teraz musimy założyć pasy przy tylnych kołach, żeby zapobiec temu cofaniu. I wtedy do, podniesiemy, jak zabezpieczymy tył, to podniesiemy jeszcze ten kawałek i auto jest właściwie już na swojej pozycji.
A zabezpieczamy, żeby tył nie spotkał się z tyłem kontenera.
Tak, dokładnie.
You're running through my mind with a shotgun. I'm running out of time, but I'm not done yet. I don't need to run, it will come to me. I don't need to fight, but I keep moving, keep moving. Living what I
Teraz spinamy tylne koła i zrobimy odległość tylną na mniej więcej dwóch pięści, tak aby samochód bezpiecznie dojechał do klienta.
I jednocześnie z obu stron.
Tak, musimy to zrobić równolegle. Właśnie pójdę z tyłu, zobaczę, czy jest ok. Jak bardzo musimy ściągać, żeby troszkę sobie do tej powierzchni zwiększyć.
You need a little fee in your life. You need a little me in your life. I wanna see the sea in your eyes. You need to be free.
Move, move, body, move, move your body till you move.
Dobra, pytanie za sto punktów. A czy jesteś w stanie przygotować sobie na przykład te wszystkie belki wcześniej?
Nie, nie jestem w stanie, bo każdy samochód jest inny, ma inną wysokość, inaczej podnosimy go do góry, także docinamy to wszystko na wzór samochodu.
Żeby pasowało.
Tak, to nie ma takiej możliwości, że dociąć sobie wcześniej. Wcześniej możemy podocinać kliny, które zabezpieczamy, lub właśnie te zabezpieczone przez deseczki, to tak, ale na przykład te nie. To jest na bieżąco, to jest, każdy samochód jest inny. Nie ma takiej możliwości.
Tą, tą podwójną możemy zbić sobie wcześniej.
A ty, Mikołaj, co oznaczasz?
O to wcześniej.
One są wszystkie zawsze takie same, bo w poprzek kontenera po prostu wchodzi, ale słupki to zawsze wychodzą inne.
A co oznaczasz markerem tutaj po cichu?
Yy, wiesz co, to jest długość ostatniego samochodu, więc teraz jak będziemy wstawiać drugie auto, to musimy wiedzieć, że musimy się przed tą kreską wyrobić, nie? To jest taka nasza granica. To jest też nasz maks, bo cały samochód ma tam mniej więcej siedemnaście stópek, tak?
Pokaż mi Maxa. O, tutaj.
Tylko to jest tak, jakby auto miało wejść całe, więc jak się wyrobimy chwilę wcześniej, to możemy jeszcze auto też wywindować tam z przodu i się zmieścić.
Tak?
A ja będę zbijał konstrukcję.
Was to be there. Stayed in my a place I never heard of. Instead of being all alone, wasting hours on my phone. I'm ready to go now.
I ta konstrukcja jest po to, aby zabezpieczyć auto przed właśnie ruchami na boki, a nie dotykając karoserii ani zawieszenia. A w razie, gdyby się pas urwał, to to jest konstrukcja, która też go przytrzyma.
My dream. I
I teraz co robisz?
A teraz zabezpieczam właśnie, aby nie chodził, właśnie nie bujał się na boki.
W międzyczasie co robisz?
Przygotowywuję następne auto, drugie w kolejce, które wjeżdża. Bo w tym momencie jak kolega zbija tutaj drewno, no nie musimy tego robić we dwóch, bo to tak szkoda tego czasu, więc przygotowuję następny wjazd, zdejmuję koła, zaczepiam haki, takie rzeczy.
I jak... Dobra. Czyli ten samochód, który będzie na dole, też będzie miał zdjęte...
Tak, on będzie miał, będzie miał będzie zdjęte koła, ale nie będzie wisiał, tylko go wsuwamy bez kół jak najgłębiej, żeby po prostu mieć miejsce na trzeci. Tak, pozbędziemy się kół, no to on będzie znacznie niżej i możemy sobie więcej pozwolić.
Czyli zdejmujecie wszystkie koła w tym samochodzie?
Wszystkie koła, tak.
A ja teraz zabezpieczam samochód właśnie, aby nie poruszał się w żadną stronę, ani w prawo, ani w lewo. Ma być stabilny. I wybieramy to coś właśnie trwałego, czyli tarcze hamulcowe.
Nie ma możliwości, aby się przesunął w którąkolwiek stronę.
Czyli pierwszego pacjenta Dodge'a Durango mamy zabezpieczonego w kontenerze,
Jeszcze tylko musimy podwiązywać pasy i porobić zdjęcia. Zawsze dla bezpieczeństwa wiążemy pasy.
żeby się nie poluzowały.
Jak się w razie poluzują, to właśnie ten supeł będzie je jeszcze wzmacniał. Także nie ma takiej możliwości, żeby właśnie, nawet jakby coś się stało, wiesz, z klamerką, będzie za luźna, to wraz supeł będzie trzymał. I robimy to na dwa razy. Nie jak niektórzy na raz. Tak, aby było bezpiecznie.
To idziemy w międzyczasie zobaczyć, co robi Mikołaj. Co teraz robisz?
Yy, odkręcam koła, żeby zyskać większą tą przestrzeń, tak?
I co się dzieje później z kołami?
Yy, część kół wkładamy do środka, do pojazdu, żeby po prostu nam nie przeszkadzały w kontenerze, no bo mamy ograniczoną przestrzeń, a część wsuwamy tam pod tamto auto, yy, które wjechało jako pierwsze.
Czy zabezpieczamy jakoś koła, żeby nie ubrudziły wnętrza samochodu?
Yy, wkładamy w worek i razem z workiem do, do kufra albo gdzieś tam z tyłu na kanapę. Przeważnie staramy się tę kanapę położyć, żeby też na przykład włożyć trzy koła na przykład.
Więc jak widzicie, dbamy o to, żeby pojazd i wszystkie jego części dotarły do klienta w jak najlepszym stanie. A panie Mikołaju, po co panu ta torebka?
Żebyśmy mieli wszystkie nakrętki w jednym miejscu.
Więc wszystko, pokaż nakręteczki. Wszystkie nakręteczki, które są zdjęte z samochodu, umieszczamy w torebce, żeby później klient nie musiał ich, nie musiał ich szukać pod siedzeniami.
Stronę, yy, po prostu będzie sobie jechał na płasko, to wrzucamy pod nogi i na pewno, na pewno znajdziemy, tak?
W międzyczasie pan Rafał co robi?
Witam wszystkich. Dodatkowo zabezpieczamy teraz samochód za stałe punkty, czyli wahacze, aby podczas turbulencji nie mógł podskoczyć do góry i nie uszkodzić maski. Także takie dodatkowe nasze zabezpieczenie.
Czemu akurat za wahacze?
Bo to jest stały punkt, który tylko wahacz będzie trzymał samochód, że nie jest w stanie podskoczyć do góry. I mamy odstęp.
Czyli wahacz jest częścią nieruchomą, bo jest przymocowany do ramy samochodu, tak?
Tak. Właśnie. I tak, i wiemy o tym, że maska nie będzie uszkodzona i nic się z tym samochodem nie stanie podczas transportu.
Jak widzicie, chłopaki też poobcinali nadmiar taśmy, żeby w razie czego jakiekolwiek latające luźno, luźno taśmy nie porysowały lakieru.
Idealnie.
Trzy koła zmieszczone.
A ostatniego koła nie zostawiamy, tylko ten nieborak wjeżdża do kontenera.
Wtaczamy.
Tą oto dziurę. Teraz Mikołaj robi zdjęcia auta, żeby mieć dokumentację dla klienta, jak dokładnie został zamontowany samochód i że żadne uszkodzenia nie powstały podczas procesu ładowania. Co robi taki klin?
Taki klin zabezpiecza samochód. Tam mamy zabezpieczenia całkiem inne, tutaj będzie zabezpieczał samochód, aby nie ruszył się w prawo, w lewo i tył, przód.
Czyli klinami asekurujecie tarcze hamulcowe.
Tak. Tarcze hamulcowe, aby samochód nie mógł się przesunąć podczas transportu. W żadną stronę.
A czy tarcze hamulcowe nie uszkodzą się od klinów?
Nie ma takiej możliwości, bo kliny są drewniane.
Więc dlaczego się nie uszkodzą?
Bo drewno nie uszkodzi tarczy hamulcowej.
Ponieważ?
Tak jest. Ponieważ tarcza hamulcowa jest zbyt twarda, aby drewno mogło ją uszkodzić.
Widzicie, jakie mądre chłopaki? Na każdym kroku dbają o to, żeby jak najlepiej zabezpieczyć wasze auta i żeby przewidzieć wszystkie ewentualne wypadki.